Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, na początku wam się przyznam do czegoś. Nie wiem, co będzie w dzisiejszym odcinku, na dobrą sprawę. Mamy tutaj Champion Chase Tournament otwarty, który kończy się zresztą za kilkanaście godzin. No i chciałbym sobie tutaj troszeczkę punktów zgarnąć. No i jakby jest ku temu okazja, bo portal świeci się na złoto i rzeczywiście mamy podwojone szanse na sakredy, ale moja niewiedza nie polega na tym, czy ja tu za chwilę trafię Rotosa czy Harimę. Jest to niewiedza daleko głębszego poziomu, że tak to określę. O tym za chwilę. No więc tak, przeczekałem tutaj naszego docelowego czempiona. Tak, namęczyłem się strasznie, żeby go zdobyć tutaj w wydarzeniu, które miało miejsce ostatnio. Wyzułem się z zasobów, to jest pierwsza myśl. Otóż zbierałem na Aletreona, Blade Mastera. No i on już na koncie jest, więc sobie siedzi. Drugiego na razie nie potrzebuję. Był też tamten oczywiście obok, jak zwróciliście uwagę, ten z daily login, tak, z codziennego logowania się. No i też jest zapowiedź tutaj w newsach, że Lunar Deck of Fate, tak, będzie można zdobyć Fatalisa, kolejnego z Blade Masterów, którego sobie wcześniej odpuściłem. Też nie summonowałem Voidów, jak on był, tylko troszeczkę później. No, bo tak w ogólnym odbiorze był fatalny, coś tam przy nim dłubią, ale nie sądzę, chociaż nie wiem, żeby go zbuffowali tak, żeby był jakiś super. Więc tutaj znowu kolejna szansa na pozyskanie tutaj kolejnego z tych czasowo tylko dostępnych czempionów, Fatalisa. Będzie on poprzez Lunar Deck of Fate Event, gdzie będziemy mogli zdobywać punkty uzyskując artefakty albo otwierając shardy. No i teraz wiecie jakby jak to wygląda, czyli zdobywając artefakty mamy tych punktów de facto niewiele. Większość tam w tych wydarzeniach zwykle jest poprzez te elementy no płacowe, że tak to określę, czyli na przykład właśnie shardy.
Okej, no to to jest tutaj jakby druga sprawa, czyli rzeczywiście w eventach już jest jutro zapowiedź Lunar Drake of Fate i tam też zapewne będą punkty potrzebne tutaj do Lunar Festiwalu. Ciągle tak walczę z nadzieją, że gdzieś tutaj do końca dojdę, dlatego też właśnie tutaj Wam mówię, że chcę uczestniczyć w tym Champion Chase'ie, no przynajmniej do tego poziomu 4200. No to idźmy dalej. Teraz tak, czyli ci Blade Masterzy pojawiają się co jakiś czas tutaj opcje, żeby ich pozyskać. No i teraz znając Plarium, no jak wiecie, firma nastawiona jest dosyć tutaj no, na drenaż naszych zasobów, żeby nie powiedzieć portfeli. Czyli przypuszczam, że za jakiś czas będzie też kolejna szansa, żeby zdobyć najlepszą z nich łuczniczkę. I tu znowu będą potrzebne kolejne zasoby. Więc takie mam wrażenie, już parę lat, no pewnie tak ze 3 przynajmniej, gram w tą grę, że ten drenaż postępuje, ale ostatnio przybiera on dosyć mocno na sile. To właśnie kolejna rzecz, czyli te zasoby może jeszcze przydałoby się jakoś zachować. Jest już zapowiedź nowej fuzji. Chyba nie będzie jeszcze tych czempionów w grze, ale tu pojawi się nowa para królewska. Jedno z tej pary będzie w fuzji. No i to wydają się dosyć atrakcyjni czempioni do pozyskania. Znaczy ta wojdowa legenda pewnie będzie no, dla tych, którzy będą mieli dużo szczęścia albo znowu wydrenażują swe portfele, żeby ją pozyskać. Królowa natomiast będzie do pozyskania we fragmentofuzji, ale do fuzji również potrzebne są zasoby. No i właśnie dlatego tak właśnie sobie rozważam, co z tym wszystkim zrobić. No dobrze, ale nie chcę was tak też tutaj zanudzać tymi rozważaniami, choć kiedyś tam może wspomniałem, że już tej gry jakoś tak bardzo optymalizacyjnie, analitycznie nie traktuję, to jednak no, jako takich graczy free to play gdzieś te zasoby powinniśmy nimi rozsądnie gospodarować, bo wiadomo, że na wszystko nas nie będzie stać i we wszystkim nie weźmiemy udziału. Więc dzisiaj zaczniemy zupełnie z innej strony.
Nie będziemy na tą chwilę, dlatego mówię, że nie wiem, co tu się wydarzy, bo nie zaczniemy od samonowania. Zacznę sobie zbierać tutaj punkty z innych dziwnych miejsc i to też jakby może być dla kogoś wskazówka rzeczywiście, jak tu można sobie w takich sytuacjach radzić. Więc zacznijmy tutaj. O, milion ta fuzja kosztuje. To nawet nie wiedziałem. Więc drenaż kasy też jest, ale 350 punktów za Wojtepika wskoczyło. No to powtórzmy to, bo jeszcze mam tutaj tak, że mogę zrobić to ponownie i będziemy mieli kolejne punkty. Kolejny milion pójdzie, ale 350 następnych punktów mi wpadło. Mamy równolegle Champions Training Event. Też się zaczął. Powiem Wam jeszcze, bo to może też kogoś w jakiś sposób zainteresować, że mieliśmy też Champions Training, tym razem tournament podczas CVC ostatniego i w zasadzie po wcześniejszym moim tutaj wyczerpaniu to nie, ale mocnym tutaj, że tak powiem, zużyciu zasobów na właśnie wspomnianego już Blade Mastera, cały Champions Training Tournament skończyłem w zasadzie poprzez książki. No akurat było CVC i zrobiłem go również poprzez książki. Dobrze, tak, przywołamy też właśnie tutaj czempiona potrzebnego, żeby mi się ci akurat nie zawieruszyli, tylko momencik, bo tutaj to jest ten czempion. O, tutaj potrzebny, więc kolejną legendę pozyskam sobie tutaj. To będą następne punkty. Także milion poszedł. I pierwsza legenda się zacięła. Nie widać. No, jestem już poważnie zaniepokojony. Huh. Mam nadzieję, że wpadła, ale sami widzieliście, co tutaj było. No jest kropeczka, więc ją sobie tutaj w Champions Trainingu podniosę do tego poziomu. No to idźmy dalej. Było chwilowe zaćmienie. Słuchajcie, pojawiło się tutaj coś nowego. Jeszcze do tego nie zaglądałem tak na dobrą sprawę. No, szanse tu są nawet na mityczka, ale wiecie jak to jest.
Tutaj ze szczęściem. W każdym bądź razie ten dziwny taki zasób zbieramy w Cursed City, w Sintranos, więc zobaczmy, co z tego tutaj wyjdzie. No to dwie szanse, tak? Mam, bo mam 200 punktów, 220. No to zobaczmy, co tu może wpaść. Jest jakiś epik, zwykły, no i kolejne 100 punktów i kolejny epik, no jeden z moich ulubionych zresztą, Gala Long Braids. Kolejne punkty wpadły na konto. Dobrze, teraz tutaj mam kolejne zasoby zgromadzone, ale jeszcze sobie szybko zerknę, jak mi tam idzie na tym moim, że tak powiem, Champion Chase tournamencie. No troszkę brakuje jeszcze, 1800 punktów. No to nawet sporo brakuje. No dobrze, to sobie, jak mówię, dążymy tutaj do 4200, więc zobaczę, kogo sobie przywołam tutaj z tych fragmentów fuzji. No weźmy tą właśnie Zinogrę, niech ona też wpadnie. I ona jest, dołącza do innych Blade Masterów. No i tutaj te legendy moje w tych fragmentach jakieś za dobre to nie są. No ale powiedzmy, że jeszcze w jakimś tu zapasie gromadzone były, więc jeszcze może ze dwóch tu przywołamy. Przywołamy sobie właśnie Wagla, Niszczyciela i kogo? Kto mógłby się przydać? No, może takiego. Także widzicie, te długo odkładane tutaj zasoby w tej chwili zużywam w ten sposób. Nie dziękuję, nie chcę żadnych reklam. I jak tam w Champion Chase'ie? Jesteśmy przy książce legendarnej i potrzeba jeszcze no 900 punktów, powiedzmy. No dobrze, to żeby to otwieranie miało też taki element jakiejś losowości, To jakiegoś sharda także otwórzmy. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Więc mam 15. Już to będzie ten element irracjonalny w całej tej analizie, którą Wam wcześniej przedstawiłem, że nie wiem, co się będzie działo. No dobrze, to tak, żeby jeszcze potem troszeczkę zostało. Jest Gorgorab i tego sobie właśnie robię, tego Nagorio właśnie na Sintranos. Jeszcze jeden. No chyba mnie tu dziś nic dobrego nie spotka z takich niespodziewanych rzeczy, które mogły się wydarzyć. Więc ostatnia szansa, resztę sobie zachowam na dalsze etapy gry. Tak, wszystko epiki. No, całkiem przyzwoite. Daitiego bardzo lubię, mam go zrobionego. No i czy ja doszedłem do tych punktów, które mi tutaj są potrzebne? Owszem, tak. No tu już nie będę szedł dalej, zaoszczędzę. Mam ten tutaj pułap osiągnięty, który sobie założyłem. No 4 sakredy poszły, tak żeby jeszcze było tutaj trochę losowania, ale jak widzieliście, no trochę tych zasobów kolejnych tutaj gromadzonych również zużyłem, tak żeby właśnie sobie jeszcze mieć coś zaoszczędzone na to, co nam dalej gra przyniesie. Fuzja, nie wiadomo jeszcze jakie summoningi, może będzie ta łuczniczka. Także takie moje podejście na tą chwilę właśnie do całego tego summonowania i pozyskiwania tutaj rzeczy. No tak jak mówię, troszeczkę ten drenaż dla mnie ostatnio jest wyczerpujący, w sensie cały czas gram free to play, nie zamierzam tego zmieniać. Natomiast tak jak widzieliście wcześniej, tu w znacznym stopniu zużyłem się na Champions Training, tu z kurczakami również. Teraz są cały czas próby wydobycia z nas shardów, no i pewnie może to się cały czas pogłębiać. W każdym bądź razie, jeżeli otwieraliście bądź otwieracie shardy, no to powodzenia, żeby się wam coś trafiło. No właśnie nie był to ani Lotos, ani Harima, więc znowu bez pozytywnej niespodzianki. Wam dużo szczęścia. Trzymajcie się, zostawcie łapkę. Do następnego razu. Cześć!